Cześć. Dzisiaj na nasz serwis trafił MacBook Pro 15 z 2012 roku lub z początku 2013. To są konstrukcje bardzo bliźniacze, wręcz powiedziałbym, że identyczne, borykające się również z tymi samymi problemami. A co do usterki, to w tym MacBooku klient stwierdził brak obrazu. I teraz pierwszą rzeczą, którą się zajmiemy, będzie stwierdzenie, czy to rzeczywiście jest brak obrazu, czy jest to tylko brak podświetlenia. A jeżeli faktycznie no, tego obrazu na matrycy nie będzie, no to będziemy, to jakby przyczyn tego stanu rzeczy może być kilka, także będziemy musieli krok po kroku eliminować różne przyczyny, różne problemy. Dlatego też chciałbym pokazać Wam, jak ja to robię i w jaki sposób można prześledzić właśnie wszystkie te elementy składowe, które łącznie pozwalają wyświetlać obraz na matrycy MacBooka. Także ja już go sobie wcześniej uruchomiłem i rzeczywiście na komputer startuje teoretycznie. Natomiast nic poza tym, tutaj na ekranie nic się nie wyświetla. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ja już widzę, że tutaj jakby matryca pomimo tego, że ona jest czarna, to gdy byłaby podświetlona, to widać byłoby różnicę. Natomiast ja takowych nie zaobserwowałem. I teraz, aha, nie pomyślałem o jednej rzeczy, że zawsze testuję to w ten sposób, że po prostu przez logo Apple w tych modelach, w których jeszcze taka możliwość była, prześwietlam sobie telefonem, latarką z telefonu, żeby zobaczyć, czy na matrycy widnieje jakiś obraz. Natomiast no, przecież telefonem teraz nagrywam, w związku z czym nie mam za bardzo jak tego zrobić. Zobaczymy, czy moja latarka UV będzie w stanie cokolwiek tutaj dać. Ale niestety nie, ona jest chyba za słaba. Także momencik, skoczę po jakąś inną latarkę i zaraz do Was wracam. Ok, jestem ponownie z innym telefonem. Także pozwolę sobie na nim tylko włączyć latarkę. I w momencie, kiedy świecę tutaj, zobaczcie, że komputer w ogóle jest włączony, co można stwierdzić po świecącej się lampce od Caps Locka. Nie wiem, czy tutaj widać tą reakcję. No, czy tam widać tą różnicę, natomiast ta dioda się świeci, także komputer jest zbutowany do systemu operacyjnego. Ale w momencie, kiedy podświetlam tą matrycę od tyłu przez jabłko, to nic kompletnie nie jest widoczne. To znaczy, można by wnioskować z tego mniej więcej tyle, że matryca sama w sobie ma podświetlenie, przepraszam, że matryca sama w sobie nie dostała zasilania, z tego względu, że ona byłaby spolaryzowana i już jakiś obraz byłby wyświetlany. I w momencie, kiedy świecilibyśmy przez to jabłko przeźroczyste, półprzeźroczyste od spodu, no ten obraz byłby tutaj już dla nas widoczny. Także no w tej sytuacji nie pozostaje nic innego, jak komputer wyłączyć i pomierzyć złącze matrycy.
Ok, komputer jest już otwarty. Następnym krokiem będzie odnalezienie na laminacie od płyty głównej oznaczenia, który jest to laminat, w sensie oznaczenia samego numeru płyty głównej. Więc aby to zrobić, ja już z doświadczenia wiem, że ten numer, o ile mnie pamięć nie myli, znajduje się pod dyskiem twardym i w ten sposób on tutaj nie będzie zauważalny. Trzeba najpierw ten dysk wydobyć i dopiero później będziemy mogli to odczytać. Także odkręcam tę oto śrubeczkę. Dysk na bok. O, i zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie teraz dobrze widoczne. Teraz na pewno będzie. 820, 33, 32. Dobra, mamy to. Także ja odpalam schemat i będziemy to analizować wspólnie. Raz, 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 1, 1. Dobrze, cześć. Witam ponownie. Mamy już otwarty schemat tej oto płyty głównej. Także namierzmy teraz złącze matrycy. Znajduje się ono z tej strony. Także orientację ustawię sobie mniej więcej taką, jaką będę miał zaraz płytę na biurku. OK. Interesuje nas to, to złącze. Czy w rękawiczkach to operowanie tym wszystkim nie jest już tak wygodne. Dobra. Teraz interesujące nas sygnały to jest na pewno podświetlenie, które będzie można mierzyć na tym kondensatorze. Jak również tu są sygnały DisplayPort, jak również zasilanie matrycy, czyli te sygnały, te trzy piny zasilane z cewki, która znajduje się w skrajnie drugiej stronie. Ok, dobra, czyli wszystko wiemy. Tutaj 3,3 V zasilanie matrycy z lewej strony, czyli od nas, bliżej tutaj, natomiast dalej napięcie podświetlania LEDa to powinno być gdzieś tam w okolicach 20 V, z tego co pamiętam. Natomiast jest to zasilane z linii 8 V, więc jeżeli tutaj będzie 8 V, to znaczy, że jakby linia jest zasilana, tylko że podbicie, ten tak zwany boost nie ma miejsca. Ok, mierzymy, sprawdzamy. Kurczę, no mega niewygodna sprawa, z tego względu, żeby przeprowadzić prawidłowo te pomiary, to komputer musi znajdować się w taki sposób, żeby była otwarta matryca, tak? Żeby te sensory, czujniki Halla nie wykrywały, że matryca jest zamknięta, no bo wtedy z automatu oczywiście będą wyłączały podświetlenie, także ja go musiałem przewiesić sobie przez krawędź stołu. A co za tym idzie, no nie bardzo mam jak ustawić telefon, żeby Wam to dobrze pokazać. Mam nadzieję, że takie ułożenie no będzie jakiś tam w miarę pozwalało. No nie, nie pozwala Wam widzieć, co tu jest wyświetlane. Ok, teraz tak, natomiast co z fokusem?
Fokus tutaj. O, no może w ten sposób się uda. Dobra, spróbujmy. Teraz tak. Aby uruchomić komputer w ten sposób, no nie mam dostępu do klawiatury, natomiast tutaj na płycie głównej, zaraz koło złącza klawiatury, jest taki kondensator, który po zwarciu powinien uruchomić komputer. No bo tak naprawdę odbywa się uruchomienie komputera poprzez zwarcie linii SMC on-off L do masy. Także ja to pensetą spróbuję zrobić. Mam nadzieję, że komputer wystartuje. Na razie się to nie dzieje, może jest rozładowany. Ciężko powiedzieć. Dobra, zrobimy inaczej. Płyta główna ma autostart, więc odpinam baterię, uruchamiam miernik, w sensie zasilacz, podaję napięcie. Komputer wystartował. Dobra. I teraz jeszcze na szybkości pokażę Wam, że jabłko się nie świeci, nie? Czyli nie mamy podświetlenia. Zobaczę, jak tam kadr. Czy nadal widzicie to, co powinniście widzieć? Prawie. Ok. Więc teraz mierzymy te rzeczy, które nas interesowały. Mianowicie zasilanie na samej krawędzi i 0 V, jak również backlight. Tutaj będzie również pewnie lipa. W backlightie też 0 V. Teraz, jeżeli chodzi o backlight, no to jest to sprawa oczywista z tego względu, że tutaj jest taki rodzaj sprzężenia w schemacie użytym, w sensie w tej płycie głównej. To znaczy do momentu, kiedy matryca się nie uruchomi i nie dostanie komputer potwierdzenia zwrotnego, że matryca działa, to on nie uruchamia podświetlenia. Także tutaj nie ma mowy o tym, żeby to działało. 0 i 0. Dobra, przechodzimy dalej w takim razie do dalszej części diagnozy. Zobaczymy, czy mamy obraz na ekranie zewnętrznym. I tutaj z pomocą przychodzi mi kabelek HDMI. Podpinam go do złącza. Kabel jest wpięty.
Ok, niestety nagrywanie przerwał mi telefon, także no nauczka, żebym następnym razem włączał tryb samolotowy w momencie, kiedy nagrywam. No ale wracając do tematu. Jeżeli chodzi o te płyty główne, czyli 2012, 2013 rok, ale początek 2013, tak jak mówiłem, to są bliźniacze płyty, to one no, mają taką wadę, która bardzo często, coraz częściej trafia, powoduje, że komputery trafiają na serwis. I bardzo często również przez większość serwisów jest ona źle diagnozowana, mianowicie no, wszystkie objawy wskazują na to, że skoro nie mamy obrazu na matrycy, nie mamy podświetlenia, tak, nie mamy obrazu na ekranie zewnętrznym, to pierwsze, co można przypuszczać, byłoby to uszkodzenie układu graficznego. Otóż nie. Otóż ta usterka jest związana z układem graficznym, ale bezpośrednio go nie dotyczy. Podobnie troszeczkę jak w 2010 roku, w MacBooku Pro z 2010 roku, 15-calowym. Chodzi tutaj o tak naprawdę o zasilanie tego układu graficznego, to znaczy sam układ jest sprawny, natomiast no, on się nie włącza z uwagi na to właśnie, że nie jest prawidłowo zasilany. Z tym, że w przypadku MacBooka z 15-calowego z 2010 roku, tamta usterka no, była spowodowana złym doborem elementów do funkcji, którą one pełniły, w związku z czym po latach po prostu te elementy się eksploatowały i ulegały uszkodzeniu. Natomiast w tym przypadku ta usterka bezpośrednio jest związana z uszkodzeniem mechanicznym. I tutaj można byłoby dyskutować na ten temat, czy Apple faktycznie wystarczająco mocno przygotowało pady lutownicze w taki sposób, aby one wystarczająco mocno i wystarczająco dużą ilością cyny trzymały ten układ na swoim miejscu i wiele innych różnych pomysłów, jak sobie poradzić z tą usterką. Ale faktycznie przez pewien czas na tą usterkę Apple zorganizowało program wymiany gwarancyjnej, przedłużonej gwarancyjnej, to znaczy pomimo tego, że komputer już nie był objęty gwarancją, można było się z tym zgłosić do Apple i oni to naprawiali, to znaczy wymieniali płytę główną na taką, która miała tą usterkę naprawioną, z tym, że nie wyeliminowaną przyczynę, a mianowicie no, tą małą ilość spoiwa pomiędzy układem i bardzo krótkie pady pomiędzy układem a płytą główną, laminatem. A co za tym idzie, no ta usterka bardzo często, bardzo szybko ponownie się pojawiała. No i niestety Apple wpadło na taki genialny pomysł, żeby ten układ przytrzymać, żeby on nie odpadł od tej płyty głównej, te mikropęknięcia nie powstawały, przytrzymać poprzez kawałek gumy, który naklejali na układ, no po prostu żenada. Także to było tylko takie doraźne przedłużenie działania komputera na rok, dwa, tak, do pierwszego poważnego jakiegoś tam upadku, który spowoduje właśnie odnowienie się tego pęknięcia.
Także zobaczymy, czy w tym przypadku to właśnie będzie ta sytuacja, czy oblutowanie tego układu ponowne załatwi sprawę, a w moim przypadku, w mojej praktyce jakby teoretycznie można byłoby to zrobić wygrzaniem tego układu, w sensie no, odnowieniem tego spoiwa poprzez roztopienie go, tak aby ponownie się połączyło. Natomiast ja to robię troszeczkę inaczej. Chciałbym, żeby te komputery nie wracały już do mnie z tą usterką, dlatego też ten układ demontuję zupełnie. Wyczyszczę to spoiwo, kompletnie to spoiwo ołowiowe, bezołowiowe, które jest użyte fabrycznie i jakby na czyste pady nakładam nowe spoiwo ołowiowe, które jest o wiele bardziej miękkie i które umożliwi elastyczną pracę tego układu, tak aby po prostu ta usterka się nie powtórzyła, mam nadzieję. Dobra, płyta główna wydobyta. Prawie. Ok, mamy płytę główną. Przenosimy się pod mikroskop. Ok, raz, raz, jeden test, dobra, idziemy z tematem. Ok, tutaj mamy ten wspomniany układ. On na schemacie nosi numer 8000, U8900 bodajże. No i widać, że tu już było coś robione, że tak powiem. Nie wiem na ile prawidłowo, także no widać, że tutaj ten element już był poprawiany. To lutowie, że tak powiem, tutaj te pady testowe zostały pocynowane już przez kogoś. Także teraz ten układ zdejmę, wyczyszczę tą całą okolicę i wlutujemy go ponownie, zobaczymy, czy to przyniesie skutek. I słuchajcie, dopiero teraz obserwując, montując ten film, zaobserwowałem, że ten fragment drucika <clears throat> miedzianego nie znajdował się na czubku mojej pensety, a od początku przypuszczałem, że tak właśnie było, że to była jakaś tam nie do końca dobrze wyczyszczona penseta. Natomiast teraz dopiero zauważyłem, że ten drucik, on tam cały czas na tej płycie głównej się znajdował od samego początku. Także może okazać się, że całe to lutowanie, które ktoś przede mną wykonał, było w pełni jakby prawidłowo wykonane, to znaczy ten układ był wlutowany dobrze. Natomiast kwestia tego, że on nie działał, była spowodowana właśnie tym drucikiem, który zwierał pady na dole układu. Także no widzicie, okazało się, że jakby dojrzałem to dopiero teraz. No ale cóż, mimo wszystko warto zobaczyć, jak wygląda proces tej naprawy.
No i wracamy ponownie do MacBooka. Ja pozwoliłem sobie go w międzyczasie już skręcić, wyczyścić, no bo umówmy się, nie wyglądał on za specjalnie. Wyczyściłem też klapę tutaj główną, zaraz jeszcze będę czyścił klawiaturę i matrycę. Całe szczęście, że z uwagi na tą całą sytuację światową miałem rękawiczki, no bo z perspektywy serwisanta to też nie jest zbyt przyjemne, kiedy ktoś dostarcza komputer do naprawy i pierwsze co trzeba zrobić, to go po prostu umyć, bo wstyd go aż, no niechętnie się taki sprzęt bierze do naprawy. No ale dobra, dość już narzekania. Podłączam zasilanie. Uruchamiam to zasilanie. Wentylator raczej jest do wymiany, słychać go dość wyraźnie. Ale patrzcie na to. Mamy jabłko. Jest, udało się. Mamy jabłko, komputer startuje. Mam nadzieję, że nie będzie to imienia klienta. I szybkie cięcie nastąpiło, mamy obraz, także uruchomię teraz komputer z mojego dysku i już go momencik podłączę. I zobaczymy, jak się sprawy mają, jak kwestia baterii, kwestia wentylatorów i tak dalej, i tak dalej. No ale główny problem został zażegnany, znaczy komputer jest w środku wyczyszczony, ten układ, jak się okazało, no dobrze przypuszczałem, gdzieś tam to doświadczenie po raz kolejny tutaj się przydało. I zobaczcie sami, że jak widzieliście i słyszeliście, ten układ już był gdzieś tam oblutowywany, tak? To znaczy, że ta cyna już nie była cyną ołowiową, tylko była w sensie nie była cyną bezołowiową, tylko była cyną ołowiową, a mimo wszystko po raz kolejny doszło do tego samego uszkodzenia, co tylko potwierdza tą kwestię, jak wrażliwy jest to układ i jak to lutowanie do płyty głównej jest tam delikatne. Standardowo pozwolę sobie jeszcze tutaj zerknąć, bateryjka ok. Niepokoi mnie natomiast ten jeden wentylator, który wyraźnie tam dawał się we znaki, słychać go było dość znacznie. Nie wiem, czy na tym mikrofonie będzie słychać. Natomiast ten wentylator zdecydowanie hałasuje bardziej niż powinien.
Tutaj ten szum jest wyraźny, natomiast jest to tylko szum. Natomiast tamten dźwięk jest taki bardziej, nie chciałbym powiedzieć metaliczny, bo nie, on nie jest metaliczny, ale inny. I to już świadczy o tym, że ten wentylator powoli, jego żywot dobiega końca, o czym też postaram się poinformować klienta. Natomiast no okej, na tę chwilę działa. Bateryjka spoko, no więc to było na tyle. Natomiast chciałbym Wam co do tego komputera pokazać jeszcze jednego protipa, także sekundkę, widzimy się ponownie. A co do wspomnianego protipa, to spójrzcie sami, że ten wspominany, omawiany układ, on znajduje się na odwrocie tej płyty głównej i znajduje się mniej więcej, ja sobie spojrzę na schemat, żeby Was w błąd nie wprowadzić, dokładnie między układem graficznym a procesorem, czyli gdzieś tam w tej okolicy. Także rozwiązaniem na to, no powiedzmy zabezpieczającym w jakikolwiek tam sposób powtórzenie się tej usterki, byłoby niedokręcanie na maksa tych śrub, tylko z takim wyczuciem, tak, z odpowiednim luzem. No zobaczcie, że ona tutaj no jeszcze spokojnie z ćwierć obrotu mógłbym wykonać, natomiast ja ją pozostawiam w takim, powiedzmy, półluzie, tak żeby ta płyta główna nie była w ciągłym naprężeniu, żeby ewentualne gdzieś tam wyginanie top case'u w momencie, kiedy komputer chwytamy za jeden narożnik, nie miało wpływu na odkształcanie tej płyty głównej aż w taki znaczny sposób. I to może ewentualnie, potencjalnie, teoretycznie tylko ochronić tą płytę przed no, powtórzeniem się tej usterki, tak? Natomiast jak widzicie, zresztą komp już wyczyszczony, wentylatory, ta bateria z kurzu. No i to by było na tyle, tak? Więc działa, skręcam, wydaję i mam nadzieję, że przedstawiłem Wam po raz kolejny coś ciekawego. Dzięki, do następnego.